Siemano, jestem Hubert Prl. Dzisiaj chciałem wam przedstawić kolejny odcinek z serii Napotkane klasyki. Dziś maluszek Town z końca produkcji. Nowszy, nowszej produkcji. Z końcówki lat 90. Także jest on w pięknym stanie. Praktycznie, nie no, cały w oryginale. Lustereczka. PL. Tutaj głośniki. Oczywiście brak pokrywki na bak, jak to w Townach. No tak to jest piękny maluszek. Jeszcze Peugeotik 106 fajny pojechał. Okej. Taki maluszek. Oryginalne ma jeszcze widzę Fiat Auto Kujawy. Oryginalna ramka. Tak to piękny maluszek odrestaurowany. Tylko jak widać tutaj złapała go jedynie w tym miejscu korozja. Tylko patrzcie, tu jest zderzak. Nie jest jeszcze wyblakły, czyli ładny. No a tu już jest strasznie wyblakły, aż szary. Bo tak, to jest piękny maluszek. Wywiewy, tu go też złapała leciutko korozja. Zobaczcie sobie. No, a więc ja się z nim żegnam. Do zobaczenia i cześć.